Jak uderzysz trójzębem zaklęciem, który przywołuje piorun podczas burzy w krowę grzybową, to zmieni się w brązową krowę grzybową. Jeżeli użyjesz potki widzenia w ciemności w endzie, niebo będzie różowo-białe. Jeśli usiądziesz na świnię z siodłem nazwaną Dinnerbone, twoja postać będzie do góry nogami. Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku Pogromców Mitów po bardzo długiej przerwie, ale powracamy, słuchajcie, i ostatni odcinek bardzo mi się spodobał, a wygrał mit Dziecko owiec jest mieszańcem, więc to jest właśnie ten mit.
Elo, elo! No i rap. No. A.
Znowu to była pierwsza opcja, więc <laughs> no jak standardowo starajcie się po prostu nie głosować na pierwszą opcję i standardowo na końcu dowiedzieć się, w jaki sposób czym czasem będziemy głosować.
O, jak to?
No dobra, więc nie ma tutaj dłużej przedłużać, zostawcie łapkę w górę, jeśli podoba wam się ta seria i lecimy od razu do pierwszego mitu.
Pa, pa, pa!
Jeżeli nazwiesz wilka Ender Dragon i go uderzysz, nie będzie cię atakował. Okej, więc w takim razie poprosimy wilka, turu, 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 o, jest już wilk, dobra. I w takim razie, ja tutaj sobie przygotuję, to miało być w takim razie Ender Spacja Dragon.
Ender Dragon, no.
Dobra. I słuchaj, teraz musisz być naszym testowym ziomkiem, więc dlatego słuchaj, masz survival, Neuracht.
Czemu? No co?
I sobie dobra, gdzie jest ten wilk? Halo? Halo, ej, poszukiwania wilka, o, gdzie?
Gdzie on zwiał?
Tutaj jest, o, dobra.
O, tutaj.
Jest Ender Dragon, w takim razie uderz go.
Au! Nie, żartowałem!
To jest kłamstwo, stary. On cały czas mimo tego i tak cię atakuje. O, nawet dwa wilki tutaj są.
Ale on ma straszne oczy.
Stary, uważaj, może jednak, bo zaraz zginiesz. Patrzcie, mamy stop klatkę pokazującą tę całą sytuację.
Wow.
<laughs> Dobra, w takim razie jak widzicie, mit obalony, czyli mimo to, że ma inną nazwę i tak nie powoduje, że nas nie atakuje, tylko ciągle nas atakuje.
<laughs> Nie bij mnie!
No więc nie, ciągle cię bije, stary, jednak.
Ej, teraz mnie bije! A nie, bije!
Czyli w takim razie mit obalony i przejdźmy do drugiego mitu.
Dalej!
Jeśli kowadło spadnie na kwiatka, to się zniszczy. Okej, ale zaawansowany mechanizm, stary. Dobra, ale mamy na górze postawionego właśnie nasze kowadło, nasze postawione.
Wow! A co jak nacisnę tu?
Stary, a czemu to jest akurat kwiatek? Przecież to kowadło chyba zepsuje tego kwiatka, stary.
Bo podobno kowadło nie popsuje.
Czy myślisz, że kwiatek jest niezniszczalny i kowadło go nie zniszczy?
Podobno tak, tak się mówi.
Dobra, to w takim razie kliknij te dźwignię, ja się boję.
Dobra, uwaga!
Bo ja się boję, że jeszcze ja trafię pod to kowadło. No dawaj, uważaj, uważaj.
Puszczam! Ty!
Co?
Kwiatek jest niezniszczalny!
Kwiatek mocy, stary! Ja!
Ja... Ej, czekaj, ja chcę jeszcze raz.
A jeszcze jakiś inny kwiatek spróbujmy, czekaj.
Otwórz.
Ten żółty teraz.
Halina, otwórz!
Otwieram, otwieram, otwieram. Dawaj, postaw tam na górze i dajemy.
A, ja chciałem jeszcze jedno. <laughs> Nie działa?
Nie, to ciągle nie działa. A dawaj może podwójny, stary. Dawaj dwa kowadła.
Dobra.
Może jedno zniszczy.
Czekaj.
Chyba nie do końca tak się da. O, da się, dobra. Cztery? Ej, weź, może nie przesadzaj, zobaczmy.
No, próbujemy.
Uwaga.
Ale niezniszczalny ten kwiatek.
Ja, ale koks.
No dobra, czyli w takim razie...
A teraz ja. Nie, lepiej nie.
<laughs> Dobra, mogliśmy sprawdzić.
Mniejsza. Nie, nie chcę.
Ale dobra, w takim razie pytanie było, czy kwiatek się zniszczy.
Nie, nie chcę.
Pytanie trochę mi był źle skonstruowany, ale chyba po prostu jest obalony, znaczy jest potwierdzony, że kowadło się zniszczy, bo trochę dziwnie tutaj napisał to Fondek, ale dobra, czyli mit potwierdzony, kowadło się niszczy po tym, jak spada na kwiatek. No dobra, w takim razie przejdźmy do kolejnego mitu.
No. Kolejny mit.
Jeżeli w nederze rozwalisz jakiś lód, to woda się pojawi, a normalnie nie można wylać wody. To przejdźmy w takim razie do nederu, żeby to sprawdzić.
Lecę!
Okej, ej, tu jakieś ziomki są, ale dobra, w takim razie, słuchaj.
Ej, ile ich to jest?
Sprawdźmy w ogóle, czy faktycznie woda, jak rozlejesz, no jestem pewien, że ona akurat się roztopi. To znaczy, że nie roztopi się, tylko że ona się w ogóle nie położy, więc jak położysz teraz butelkę, nie, jakby wiaderko wody, to ono się na pewno nam nie roztopi.
No.
Więc, znaczy, nie położysz się w ogóle, spróbuj położyć wodę tutaj, stary, normalnie.
Wodę zwykłą?
Wodę normalną, no.
A przecież nigdy to nie działa. Dobra, no.
No właśnie, to nie działa, ale sprawdźmy w takim razie, co z tym lodem.
No nic. A na to?
Ja próbuję tutaj, dawaj jeszcze jakoś to podpalmy, jak to się powinno roztopić?
Też nie mogę. A co chcesz podpalić?
No musimy jakoś roztopić ten lód, stary.
A, nie wiem.
Rozpalaj się. Dobra, to poczekamy w takim razie, aż to wszystko...
I mówią, że woda niby ma zostać, tak?
Tak, że woda niby zostanie. Zobaczymy w takim razie.
Ha.
Dobra, przyspieszmy w takim razie i zobaczmy. O!
Co? Ej, zniknęło.
Znikł po prostu, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Przyspieszyłem bardzo tryb tutaj, ale zobaczmy. Po prostu znika.
O, znika, no.
Co prawda, komendą przed chwilą kombinowałem i można, czyli popatrzcie, stawiam po prostu w moim miejscu wodę i ona normalnie się rozlewa, ale jeśli chcemy roztopić lód, to niestety, ale to nie działa.
No da się. Nie zadziała.
I oczywiście w trakcie montażu zauważyłem, że chodziło o rozwalenie ręką lodu, więc oczywiście to sprawdziłem i tak jak widzicie, także z lodem nic się nie dzieje, więc tak to zrobiłem, żebyście się nie kłócili. No dobra, czyli w takiym razie mit jest obalony.
Mi to balony.
Jak uderzysz trójzębem zaklęciem, który przywołuje piorun podczas burzy w krowę grzybową, to zmieni się w brozową krowę grzybową. Czyli w takim razie kładźmy sobie tutaj naszego tridenta, zenchantujemy sobie na channeling, czyli to jest właśnie ten enchant. No i trzeba zrobić oczywiście burzę, więc weather, thunder. Dobra, w takim razie sprawdźmy. No i teraz potrzebujemy w takim razie krowę grzybową, więc w takim razie, jak się nazywa? Mushroom.
Ja już mam. Nie, jeszcze nie. <laughs> Masz?
Właśnie. Mam. Dobra, w takim razie to jest to. I teraz okej.
O, ale...
Sprawdźmy, czy w takim razie przywoła tego. Uważaj, stary, odsuń się.
No. What?
O lol! O lol, ona faktycznie jest brązowa, stary.
Co się z nią stało? Throwaway joke.
Ja cię. Ale to w ogóle jest genialne, stary, popatrz.
No. Ej. Nie, ej!
Haha! Tak, tak, bo jestem władcą piorunów, Noirak. Ale faktycznie jest racja, kiedy uderzę w muszą tutaj krowę, patrzcie, tą czerwoną, to ona zamienia...
Czyli jak rzucam...
Ej, a czemu?
One się zmieni... Patrz, tylko jedna chyba może istnieć brązowa krowa. Patrz na to, widzisz?
A no, czekaj, spróbuj.
Patrz, ta. A nie, jednak nie, jednak.
Nie, dwie obok siebie.
Ale popatrz, jak znowu ją trafi piorun, to ona chyba znowu się zmienia. Popatrz.
No.
Nie mogę w niej trafić. Jednak ginie, <laughs> ale było już tak, że znowu się zmieniła.
To umiera.
No dobra, ale w takim razie, jak widzicie, mit jest potwierdzony, bo mieliśmy sprawdzić, czy ona się zamieni w brązową krowę właśnie taką grzybową.
<laughs> Ale śmiesznie.
No dobra, czyli mit potwierdzony i przejdźmy do kolejnego.
Potwierdzony.
Jeżeli użyjesz potki widzenia w ciemności w endzie, niebo będzie różowo-białe. Dobrze, więc jesteśmy w endzie i czas sprawdzić, czy faktycznie niebo jest różowo-białe. Uwaga! Wow!
To ja, no to... Co zrobiłeś?
No dałem Night Vision. Mieliśmy przy Night Vision mieć różowo-biały?
Czemu one tak dziwnie falują?
Ale faktycznie, bo nam się kończył efekt. Ale zobaczmy może większą moc jakoś tego.
No dobra.
Sprawdźmy na przykład 10. Nie, ej, niebo się nam nie zmienia niestety. Ale faktycznie efekt na pewno nam daje, bo widzimy to po tych wszystkich
Nie. No tak.
tych ciemnych tutaj. No więc po wieżach to widzimy.
Po wieżach.
Więc no niestety niebo nie jest biało-różowe. A szkoda.
Nie wiem, i tak bym nie wiedział, jaki to jest.
<laughs> No dobra, ale takie nie jest, stary, to jest najważniejsze, więc mit obalamy i przechodzimy do kolejnego mitu.
No.
Gdy położycie najpierw czaszki, potem soul sand, Wither się nie zrespi. Ostatnim razem sprawdzaliśmy, czy można postawić bokiem i możecie zobaczyć, jak to nam wyszło w poprzednim, ale teraz sprawdźmy, czy stawiając najpierw Wither Skeletony, tutaj te całe te czaszki, to czy to nam się uda, więc postawmy sobie tutaj taką prowizoryczną tutaj właśnie odwróconą literkę T, znaczy nie, normalną literkę T.
No. Czaszki.
I teraz spróbujmy w takim razie postawić tutaj Soul Sand.
No.
No dobra, sprawdźmy w takim razie, czy to będzie działać? Nie działa faktycznie.
A normalnie to działa?
Ale normalnie działa w ten sposób, jakbyś postawił. Sprawdźmy może gdzieś na naszej punkcie ten, ale normalnie działa.
Oj, chyba on jest za mały, wiesz?
Sprawdźmy, czy na pewno mamy odpowiednie difficulty, ale mamy na pewno i działa, ale już może szybko wyłączmy to difficulty.
Tak. Ale weź, zabij.
Dobra, dokładnie.
<laughs>
Czyli faktycznie stawiając odwrotnej kolejności tego nie zrobimy.
No tak.
Więc można stawiać różne sposoby i tak dalej, ale kiedy No właśnie, można jakoś nastraszyć, że po prostu ktoś będzie widział właśnie coś takiego i będzie myślał, że właśnie to się zbagowało, czy cokolwiek, że to powinno zaraz się stworzyć, a tak naprawdę nie stworzy się nic, bo jakby nic się nie stanie.
Ty, racja, w sumie. Można nastraszyć kogoś. No. No.
Więc no przejdźmy do kolejnego mitu, a ten oczywiście potwierdzamy, bo było już, no tak, no dobra, to kolejny mit przed nami.
No tak. Jest potwierdzony.
Szkło chroni przed większością obrażeń od TNT. Więc w takim razie Noirak teraz będzie naszym punktem testowym. Postawimy idealnie w tym miejscu TNT i na początku zobaczymy, ile mu zada obrażeń, a następnie postawimy przed nim taką ochronę ze szkła.
Znowu!
I zobaczymy, ile obrażeń ci zabierze za drugim i ile za pierwszym razem.
To może najpierw z ochroną, co? O.
Więc na razie masz pełne życie?
No,
Pełny głód?
no.
Więc sprawdźmy w takim razie, ile ci zada obrażeń.
Nie.
Lekko za dużo.
Dzięki.
Sprawdźmy w takim razie może trochę z dalszej odległości. Albo sprawdźmy jeszcze raz na tej samej odległości, czy on przeżyje, mając szkło przed nim. Dobra, i teraz to samo sprawdźmy oczywiście ze szkłem. Jest idealnie w tym samym miejscu.
No. Za to łapka w górę.
I zobaczmy, czy zniweluje ci to obrażenie i czy przeżyjesz. Wow!
Ej, do zera.
Zabrał ci coś w ogóle?
Nie, do zera.
O nie, ktoś wbił na serwer. Okej, czyli w takim razie nic ci nie zabrało?
Za to wszystko powinniście subskrybować kanały i łapkę w górę.
Dokładnie, ale stary, zabrało ci coś czy nic?
Nie, nic, mówię, zero, kompletnie.
Czyli szkło zniwelowało całe obrażenia, więc...
Tak. A weź postaw coś innego, Dirta na przykład.
Ale, no dobra, zobaczymy w takim razie dirt, dobra.
Czy ogólnie tutaj chodzi o klocek?
Bo może to chodzi faktycznie o jakiś blok dowolny, więc mamy tutaj dirta, to TNT trochę w złą stronę wybuchło, nic chciałem.
No. Nie, obojętnie co.
Aha, czyli też się nic teraz nie zabrało, tak?
Też mi nic nie zabrało.
Czyli ale szkło przede wszystkim też niweluje.
A postaw jeszcze raz na pewno.
Jeszcze raz, dla pewności, tak?
Nie, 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 nie szkło, tylko bez tego.
Jeszcze raz bez tego.
Tak, oj, tak.
Oj, nie niszcz mi tego. Dobra, w takim razie zobaczmy.
Torka. Dla pewności.
A masz pełne życie?
No full, full.
Tak.
A, no dobra, <laughs> jest pewność.
No tak, dla pewności się upewniliśmy. Po prostu Neuracht chciał jeszcze raz zginąć. No dobra, ale w takim razie mit potwierdzamy, ponieważ szkło niweluje te obrażenia.
Potwierdzony, potwierdzony. No ogólnie, wszystkie.
I przechodzimy pędzikiem do kolejnego.
Nie no jak szkło tylko? Ogólnie wszystkie.
No ale wszystkie, ale pytanie było szkło.
A, no to tak, no tak, dobra.
No tak, więc potwierdzone.
<laughs> Potwierdzone.
No i przechodzimy szybciakiem bardzo do kolejnego mitu.
Do kolejnego.
Łóżko eksplodując w nederze może aktywować portal. Dobrze wiemy, że śpiąc w nederze, no za bardzo się nie wyśpimy, ponieważ łóżko nasze wybuchnie.
No nie da się.
Ale czy śpiąc w łóżku, kiedy ono wybuchnie, czy ono aktywuje ten portal? No nie wiem, przekonajmy się, zobaczmy, stary.
Aha, no dobra.
Więc ty musisz być naszym obiektem testowym.
Ej, może bliżej, może bliżej.
Może bliżej jeszcze? Jeszcze bliżej odpalmy w takim razie.
Tu.
I dobranoc, Neuracht.
O.
Miłego spanka. Zobacz. To prawda, stary!
Co?
Aktywowałeś portal. Co prawda zginąłeś, ale aktywowałeś portal.
A, dzięki, no.
Więc wow, nie spodziewałem się tego w sumie.
Ja też nie.
Ale faktycznie...
Ty, ale czekaj, ale gaz, jak przecież walnie tym fireballem, to on nie aktywuje, tylko gasi.
No właśnie, ej, a co się teraz stanie? Chodź jeszcze raz, sprawdzimy, czy jak już jest zapalony i jak teraz wybuchnie, czy zgasisz, czy nie.
A, czyli że chcę sprawdzić, czy eksplozja będzie gasić.
Tak, czy ona też zgasi w momencie, kiedy już jest zapalony. Więc teraz dobranoc. Patrz, jak wybuchłeś tutaj strasznie dużo.
O. No widzę właśnie.
No dobra, ale dawaj. Zgasiłeś. Czyli to jest taki...
A. Czyli jak TNT byśmy postawili, to tak samo by raczej działało.
Tak. <laughs> To znaczy nie za bardzo. TNT tak nie działa, bo TNT nie daje od razu ognia jeszcze dookoła ciebie, więc tylko tak działa.
A sprawdź.
Nie, to najwyżej napiszę takiego mita w kolejnym odcinku, <laughs> haha, dokładnie.
A, w sumie racja.
Więc w takim razie to mit możemy w takim razie potwierdzić i przejść do kolejnego mitu.
Cwaniaczek. Potwierdzić.
Ale bardzo ciekawy mit, więc dziękuję bardzo za zapisanie takiego mitu.
No, w sumie tak.
Zawsze to jest jakieś rozwiązanie, kiedy musicie jakimś sposobem wyjść z netheru, tylko że przy okazji zginiesz.
Zginiesz wtedy. <laughs> No.
No właśnie. <laughs> No dobra, to do zobaczenia w kolejnym micie.
<laughs>
Zombie zabija nas dłużej, o wiele dłużej, kiedy jesteśmy z nim na jednej kratce szerokości niż normalnie.
Więc w takim razie najpierw sprawdźmy, jak długo będzie cię zabijał zombie, który znajduje się, no tak powiedzmy w normalnej odległości od ciebie. Czy on po prostu będziesz mógł sobie z nim teraz tutaj walczyć. Tylko to jest głupi pomysł, że robimy to w dzień, więc zmienimy może na noc. Okej, więc już zmieniliśmy oczywiście na noc i sprawdźmy ponownie, teraz już bez żadnego faila. No i raz jesteś gotowy? Dobra, więc zmieńmy ponownie na difficulty normal i czas start.
Jestem.
Dobra, o nie, mały, to mały, nie, to nie możemy, to jeszcze raz.
O nie, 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 nie.
Więc sprawdźmy w takim razie, jak długo go będzie bił. Co on teraz odwala tutaj? Czemu cię nie bije?
On nie chce mnie uderzyć.
Ej, właśnie faktycznie, bo popatrz, on jest w tej samej kratce co ty i strasznie chce ciebie...
No.
O lol, popatrz, jakie on długie przerwy robi, jak jest tą na tej samej kratce.
No.
Ale masakra, patrz, on cię praktycznie w ogóle nie bije.
Jak się chodzi, to wtedy szybciej bije, wiesz?
Faktycznie, stary, to nawet nie musimy tego testować, bo chciałem, żeby cały czas był z tobą w jednej kratce, ale faktycznie jak się nie ruszasz, to on praktycznie tobie nie zabiera obrażeń, więc...
To, no. A jaki był ten...
No tak, że jak znajdujesz się na tym samej kratce, to po prostu bardzo długo cię zabija, więc tak...
A, no tak, to jest racja.
Faktycznie, stary. Więc nawet nie musimy testować tego w drugiej, bo sami to widzieliście, że on, będąc na tej samej kratce co Neuracht, po prostu strasznie długo, strasznie długo trwały te przerwy pomiędzy tym wszystkim.
Nie chciał mnie bić.
No dobra, to w takim razie już nie ma nawet co więcej testować, chyba że chcecie, żebyśmy bardziej to testowali, to oczywiście napiszcie wasze zdanie do tego w komentarzach, a my przejdźmy już do ostatniego mitu.
No tak.
Jeśli usiądziesz na świnię z siodłem nazwaną Dinnerbone, twoja postać będzie do góry nogami. No dobra, w takim razie, słuchajcie, sprawdźmy oczywiście standardowo name tag zmieniamy na Dinnerbone, dobra, i teraz już powinna być ona odwrócona, ale postawmy ją oczywiście.
Pinki, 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 pinki!
Ale jedną, stary, może nie tak dużo, dobra, ale dobra, saddle, dajmy sobie jakiekolwiek, o, ta ma w takim razie, jeszcze nie siedź, stary, najpierw musimy przetestować nazwę.
A. No dobra. Pinki. Elo! A, dobra. <laughs> O!
Okej, jest do góry nogami i teraz usiądź na niej, zobaczymy, czy będziesz wbity.
Nie.
Czy nie jesteś wbity w ziemię?
<laughs> Jedziemy do przodu!
O nie, stary, czemu siedzisz jej na brzuchu?
Pinki do przodu się porusz.
<laughs> Czyli w takim razie nie jesteś do góry nogami, a szkoda.
Ej, on Pinki nie chce się poruszać.
Ale to było spoko, bo stary, jest siodło do góry nogami, a ty siedzisz nie na siodle, to w ogóle nie ma sensu.
Ej, ona mnie dotyka nóżkami.
No właśnie widzę. <laughs> Strasznie śmieszne, no ale niestety w takim razie nie działa to tak, jak powinno, teoretycznie.
Albo coś źle zrobiliśmy, możecie pisać. Nie wiem.
Nie no, chyba dobrze to zrobiliśmy, no ale dobra. W takim razie to był koniec tego odcinka, no i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zagłosować.
Pinki.
Link jest w komentarzu i w opisie do ankiety, dlatego że już nie robimy teraz głosowania w ankiecie, ponieważ zawsze głosujecie na pierwszą opcję, więc mam nadzieję, że taka opcja przez ten będzie bardzo dobra, przez inną ankietę.
<laughs>
No ale dobra, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie oczywiście standardowo mity w komentarzach, że dlatego, że najlepszy mit wybrany przez was wygrywa 50 zł. Więc no, mam nadzieję, że wam się podobało. Jutro kolejne dwa odcinki, więc pamiętajcie o maratonie sierpniowym i trzymajcie się.
Pa, pa!
Elo! Elo, elo!
Chciałbyś wystąpić w odcinku Kto Ostatni? Jest to teraz możliwe, dlatego że włączyłem opcję wspierania na moim kanale, więc wystarczy, że klikniesz na przycisk Wesprzyj, który znajduje się obok subskrypcji kanału i tam zobaczysz, co możesz otrzymać w zamian za to, że będziesz wspierał mój kanał. Masz m.in. możliwość grania ze mną w gry, możesz także otrzymać tabliczkę z twoim nickiem na Minecraft Życie Ekipy oraz także pomnik twojego skina w Minecraft pojawi się w salonie domu ekipy. Będziesz mógł także właśnie wystąpić w odcinku Kto Ostatni, więc koniecznie przeczytaj, może będziesz zainteresowany i będziesz miał szansę wystąpić w kolejnym odcinku.